Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować prześwietną ładowarkę teleskopową JCB model 542-70 Agri Super. Maszyna z 2019 roku z udokumentowanym przebiegiem 4850 kilka godzin pracy. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Bardzo duża, potężna maszyna z bardzo wydajną hydrauliką w nowym modelu. Numery WIN. Można wszystko sobie sprawdzić. Maszynę zakupiliśmy w serwisie JCB. Przebieg udokumentowany stąd. Maszyna działa, funkcjonuje świetnie. Jest po naszym przeglądzie. Wszystko działa łącznie z klimatyzacją, pełne oświetlenie robocze. Maszyna na oryginalnym ogumieniu. Zaraz tutaj znajdę. Tutaj mamy 38 tydzień, 19 rok. Tylne opony oraz przednie opony. To jest 38 tydzień, 19 rok. Bardzo dobre, bardzo wytrzymałe opony. Opony te, które widzimy, wytrzymają dwa razy dłużej niż zwykłe, tradycyjne opony rolnicze. Maszyna cała w oryginale. Nie ma odnawianych elementów. Maska w oryginale. Silnik 140 koni, chodzi świetnie. Filtr paliwa wymieniony 4300, 40 godzin pracy. Bardzo fajna, gładka maszyna, świetnie działająca. Bardzo mocna, wydajna hydraulika. Ładowarka ma zaczepiony przodek od Manitou, także osprzęt Manitou będzie do niej pasował. Kabina, niewydarty środek, niewydarte pedały, lekko poderdzewiałe od błota. Oryginalny, nieobszywany fotel kierowcy JCB.
Bardzo fajnie rozwiązane składanie kierownicy. Inaczej niż w poprzednich modelach, gdzie trzeba było jeździć siedzeniem, albo tutaj z boku była taka wajcha, tutaj mamy cyk i już nam jedzie. Chodzi to bardzo fajnie. Klima, radio, radio działa. Wyświetlacz. Nie zgłasza żadnych błędów, awarii, usterek. Pulpit. Joystick od hydrauliki, od jazdy. Bardzo ładna, czysta podsufitka. Bardzo fajna, gładka maszyna. Na pewno ktoś jeszcze będzie z powodzeniem długo ją używał. Hydraulika bez gazu. Cichuteńka, nie słychać praktycznie w ogóle. Widzicie, nie używam gazu w ogóle. Obroty silnika 850 cały czas. A hydraulika nam hula, śmiga, tylko gwizd. Dodamy gazu, to już zapieprza jak samolot. Bez gazu. Normalnie śmiga, że hej. Chodzi błyskawicznie. Próbujemy kawałek się przejechać. Zdejmujemy ręczny. Rewersik do przodu. I jedziemy. Rewers jest w joysticku oraz w manetce. W manetce tutaj chodzi bardzo dobrze. Siedzenia nas nie wyrywa. Klima fajnie działa. Bardzo dobra widoczność. Oczywiście trzy typy skrętu.
Świetna, gładka maszyna. Polecam każdemu, nie bać się, brać i się śmiać. Fajnie sobie manewrujemy tą maszynką. No chodzi świetnie. Co tu więcej powiedzieć? Trzeba przyjechać, zobaczyć. Można zlecić sprawdzenie maszyny przez serwis, jak to chce. Ręczny bardzo ładnie chodzi, leciutko. Cyk i już. Nie trzeba się naszarpać, żeby go włączyć. No i działa oczywiście. Fajna, ładna, gładka maszyna. Będzie zapieprzać u kogoś jeszcze wiele, wiele lat. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do oględzin w tygodniu do godziny 17, w sobotę od 10 do 14. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.